Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny niczym ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamekiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki. W byle jakiej i noży. Pod kominem czy pod progiem wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń zrożna. Czasem z w porwie z rynki, albo liźnie cukru nieco. I pozbiera okruszynki, co ze stołu w obiad lecą. Czasem w stajni zbicza trzaśnie, koniom spląta długie grzywy. Czasem dzieciom prawi baśnie. Istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce wejdzie, co chce zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho. Nie odżegnać się od niego o takie sprytne, małe licho. Zresztą myślcie jako chcecie. Czy kto chwali, czy kto gani? Krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko, niani. Z okazji 80. rocznicy Powstania Warszawskiego bohaterom Fundacja Ukochani i Empik Go łączą siły. Zdobywamy środki na pomoc powstańcom warszawskim oraz dzieciom w rodzinach zastępczych. Dowiedz się więcej na stronie akcji.